Nazywam się Michał Bogdan, jestem organizatorem oraz uczestnikiem tych zawodów. Specjalizuję się w konkurencji multi-blind. Szansa Cubing Open. Szansa pochodzi od nazwy fundacji Szansa dla Niewidomych, która organizowała całe wydarzenie. My też tutaj jesteśmy organizatorami właśnie w imieniu fundacji. Pojawiła się możliwość zorganizowania tutaj zawodów, a niedługo zbliżają się Mistrzostwa Polski. Postanowiliśmy, że zorganizujemy między innymi konkurencję czwórkę blindem, piątkę blindem i F M A, których od prawie dwóch lat nie było na żadnych polskich zawodach, ponieważ są trudne do zorganizowania. Cztery konkurencje i trwały one dwa dni, żeby zorganizować po trzy próby dla każdego uczestnika czwórki, piątki blindem i F M A i dwie próby multi. Jeżeli jedna próba tej konkurencji, jedno ułożenie, tak jak mówimy o multiblindzie, trwa godzinę, no to w szybkich konkurencjach można zorganizować w tym czasie kilka rund. Mieliśmy tutaj wielu gości również z zagranicy, padły międzynarodowe rekordy. Mieliśmy gościa z Turcji, który kiedyś brał udział w zawodach w Turcji, ale tam nigdy nie zorganizowano multiblinda i w Turcji nie było żadnego oficjalnego wyniku multiblinda, więc pierwsza oficjalna próba ukończona przez tego zawodnika jest też historycznym pierwszym, pierwszym dla Turcji rekordem, wynikiem w tej konkurencji. Padł też rekord Czech w konkurencji czwórka blindem.
Jmenuji se Honza Fonš, je mi dvacet let, pocházím z České republiky a skládám už pátým rokem. Mezi moje nejlepší výsledky patří složení čtyři krát čtyři poslepků. When I pick up the cube into my hands was, I felt like, okay, I want to solve it blindfolded. That was the first moment I hold the cube. So I learned that. I wanted to learn four by four, five, five by five, and I tried to be the best because no one is really trying to be good at it because it's kinda hard to learn. So I was training a lot and I made national record there, which is four and a half minutes. But I was holding that record before the competition, so I just improved myself by three minutes.
Jan Fąż był blisko, blisko podium, ponieważ poziom był dosyć, dosyć wysoki. Wygrał tutaj Daniel Walin, który ustanowił rekord Europy, minuta trzydzieści siedem, więc tutaj postawił poprzeczkę dosyć, dosyć wysoko.
Så jag heter Daniel Wallin, jag är tjugotvå år gammal och kommer från Sverige och jag tävlar i speedcubing. Och mina bästa grenar är blindlösning, jag har Europarekordet i fyra gånger fyra med ögonbindel och gillar även att lösa tre gånger tre och andra blindgrenar. Many competitors turn to Poland to actually be able to compete. I'm always very happy when I'm able to handle the nerves in competition, especially when there are other good competitors around, such as Adrian Debski and so.
My memorization was solid. I tried to one pass it, as we call it, which means that I memorize the whole cube, never review the information, and then you start solving. But then when I get nervous, as I did today, I, I was forced to review like corners, because otherwise I felt during memo that I might, this might slip from my brain. So I did like one point five pass maybe. And also execution was flawless for me personally, so I'm very happy with that time.
Odbyła się też konkurencja piątka blindem, czyli ta, ta największa, największa kostka, gdzie bardzo często zdarzało się na zawodach, że nawet podium nie było skompletowane, ponieważ jest tak trudna, tak łatwo jest o jakiś błąd. Jeśli chodzi o układanie bez patrzenia, przede wszystkim wymagane jest większe skupienie, ponieważ kiedy układamy kostkę w klasyczny sposób i nie będziemy odpowiednio skupieni, no to po prostu będziemy mieli nieco gorszy wynik. Natomiast tutaj, jeżeli się pomylimy, to my nawet nie widzimy tego, że się pomyliliśmy. Dlatego trzeba tutaj szczególnie uważać. Nawet dla początkujących osób, które już potrafią ułożyć kostkę z patrzeniem, wydaje się to magią, żeby ułożyć ją bez patrzenia. Natomiast jest to kwestia taka, że używamy po prostu innych metod, ponieważ kiedy chcemy ułożyć kostkę z patrzeniem, skupiamy się tylko na tym etapie, który rozwiązujemy i nie martwimy się, co się dzieje z pozostałymi klockami na kostce. Natomiast żeby to, co zapamiętaliśmy, tak, miało sens, to podczas układania bez patrzenia, zamieniając ze sobą jakieś elementy, musimy wykonywać konkretne algorytmy w taki sposób, żeby zamienić ze sobą tylko te elementy, a pozostałe, żeby zostały na, na swojej pozycji. Odbyła się również konkurencja multi-blind, która tutaj dała nam najwięcej, najwięcej emocji, ponieważ padł rekord Europy. Jak wiemy, rekord Europy wcześniejszy, który był też na początku rekordem świata, utrzymał się od dwa tysiące trzynastego roku. Ustanowił go Marcin Kowalczyk i no właśnie, nikt nie był w stanie go pobić. Natomiast Marcin był też rekordzistą Polski nieprzerwanie od kwietnia dwa tysiące dwunastego roku, co policzyliśmy, było to dziewięć lat, cztery miesiące i dwadzieścia jeden dni, więc na pewno tutaj przysporzyło wielu, wielu emocji, nie tylko Krzysztofowi Boberowi, który ten rekord pobił, ale też wszystkim, którzy mogli to na żywo obserwować.
Nazywam się Krzysztof Bober i jestem rekordzistą Europy w konkurencji trzy na trzy wiele kostek bez patrzenia. I jeżeli chodzi o oficjalne zawody, to była moja prawdopodobnie szósta próba, aczkolwiek na samym początku, kiedy stawałem się coraz lepszy, kiedy brałem czterdzieści dwie kostki, no to jednak limit tych D N F-ów, właściwie ten margines błędu był bardzo mały, przez co te próby były bardzo dalekie od możliwego rekordu. Natomiast już w ostatnich miesiącach, kiedy czułem, że ta forma jest bardzo duża, zwłaszcza przez ostatnie tygodnie, no wiedziałem, że ten dzień musi nadejść i nie ukrywam, że jeżeli chodzi o próbę właśnie sobotnią, to już praktycznie od wtorku robiłem sobie taką mentalność, że naprawdę to jest już ten dzień. No i tak wyszło, że po tych praktycznie trzech tysiącach dni Ten rekord w końcu padł, no i bardzo fajnie, no to jest oczywiście ogromna masa treningu, ogromna liczba poświęconych godzin, no i nie ukrywam tutaj, zacytuję może Adriana Dębskiego, że od, przez ostatnie dni nie widziałem światła słonecznego, bo tylko trenowałem na te zawody, no ale jak widać warto było i myślę, że tutaj nie, nie podjąłbym żadnej innej decyzji, żeby było inaczej.
W sobotę odbyła się konkurencja Fewest Moves, gdzie zawodnicy musieli znaleźć jak najkrótsze rozwiązanie do, każdej, do każdego ze scrambli. Średnia z trzech rozwiązań liczyła się jako ten najlepszy wynik. Wygrał nasz gość z Niemiec, Jan Bentlage.
Hallo, ich bin Jan aus Deutschland und mein bestes Ergebnis bisher, würde ich sagen, war der Weltrekord in F M C. I like especially F M C because uh, you can play around with your cube and it's always something different. Right now with Domino it's getting a bit more like uh, doing the same thing every time, but uh, it's still a lot of fun to play around with different techniques.
Co ciekawe, aż trzech zawodników, zawodnicy z drugiego, trzeciego i czwartego miejsca mieli identyczną średnią, dwadzieścia pięć trzydzieści trzy, więc była tutaj bardzo zacięta rywalizacja. A o tym, jak, w jakiej kolejności będą oni sklasyfikowani, zadecydowało, zadecydował najlepszy singiel.
Looking at this European speed cubing scene, in many events, all from three by three to blind solving and everything, they have good competitors in almost every event. So Poland is, is a very strong country in terms of cubing in Europe.
Jest tutaj duże zapotrzebowanie, co pokazywała, co pokazała liczna obecność zawodników na tę konkurencję. To w przyszłości pojawią się kolejne podobne zawody w Warszawie.
I will arrive to next competitions in Poland, definitely.
I like it very much. The venue is awesome. We'll, I mean, I've had very enjoyable competition days with a few good friends. My events, mainly big blind, if those are here or if it's a big competition, I will surely be back.